Proszę Państwa, w imieniu Stowarzyszenia Przez Drogę, do którego mamy oboje przyjemność należeć, w imieniu dyrekcji zespołu, Zespołu Szkół w Jerzykowie, e, dzięki której mogliśmy się w ogóle tutaj dzisiaj spotkać, oraz e, w imieniu Fundacji Scena Pobiedziska, której jednym z założycieli jest pan, ja, pan Andrzej Pieczyński, który do nas właśnie jedzie z planu zdjęciowego e, filmu o Powstaniu Wielkopolskim. Serdecznie Państwa zapraszam na Święto Teatru Biskupice Jerzykowo dwa tysiące osiem. Dobra.
Been through some hard times, looking back on my past. I learned from my mistakes to make a fitting plan. So many chances missed, I'm certain of my past.
Pomysłodawcą, o ile wiem, oczywiście młodzież chciała to nakręcić, był Jasiu, nasz Kreon. A on wpadł na ten pomysł i procesu przekonywania swoich kolegów i swojej koleżanki oczywiście za bardzo tam nie zna. W każdym razie skutecznie to zrobił, bo się pojawiła cała grupa właśnie z pomysłem, no i tak zaczęli mnie zarażać tym. Ja sam zaczynałem zadawać pytania, na ile to zarażanie mnie jest w nich pewne, czy w nich mocne. Okazało się, że mocne, okazało się, że miało podstawy i okazało się jeszcze, że oni mają podstawy, żeby mieć marzenia. Czyli krótko mówiąc, tymi podstawami dla mnie jest no, dyscyplina realizacji. I oni taką dyscyplinę, może nie umiejętności, postarałem się im pomóc, tak, ale dyscyplina realizacji pomysłów w procesie dogadywania i potem już realizowania. Na to, to jest cecha niezwykle rzadka, to jest rzadko spotykana. Bez tej, bez tej cechy nie byłoby tego filmu na pewno. Oni mieli inne trudności, podejrzewam, ja miałem inne trudności, ponieważ z braku jakby operatora musiałem stanąć za kamerą i jak gdyby spróbować ogarnąć i reżyserię, i, i obraz. Prowadziłem próby, także ja byłem skupiony bardziej na technicznych sprawach, które no, udało się uratować w takim stopniu, w jakim się udało. Natomiast oni oczywiście, dla nich ta praca była prawdopodobnie, bo to dochodziło do kilkunastu godzin dziennie czasami i praca, i ta jednak dyscyplina przez cały, taka gotowość przez cały dzień, czyli to, co jest charakterystyczne dla pracy na, na planie aktora. No były też indywidualne, no, ktoś tam nie mógł znieść krwi, tak? Można było, groziło zawaleniem planu. Ktoś miał problem ze zwierzętami, ktoś miał problem z jakimś strachem. No to są indywidualne, aktorskie jakieś takie, tak, problemy. Udało nam się zrobić to trochę szybciej niż fabularny film, tak? Niż, niż całe ekipy profesjonalne robią. No ale to zajęło dziewięć miesięcy, to jest lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, przepraszam, prawie rok. Prawda? Bo gdzieś myśmy, ja w lutym, bo to jest kwestia montażu, udźwiękawiania, e, kon, e, przepisywania tego tekstu i montaż, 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 montaż. Wolę mamy. Pomysły się znajdą, e, także poczekamy do, do, do lata.